Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marlena Sakowska-Baryła, jestem radcą prawnym. Będziemy dzisiaj mówić o kwestiach niezwykle istotnych, a mianowicie scharakteryzujemy decyzję Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Będziemy mówić o owych decyzjach, ale również innych aktach, a także o bezczynności owego organu w kontekście postępowań sądowo-administracyjnych. Żeby można było mówić o postępowaniu przed sądem administracyjnym, na początek trzeba mieć świadomość, jakiego rodzaju działania, tudzież brak działania organu nadzorczego może być przedmiotem kontroli sądu administracyjnego. Oczywiście na początek będziemy zwracać uwagę na podstawy prawne. Podstawowym aktem w tej dziedzinie jest rozporządzenie ogólne o ochronie danych, ponieważ właśnie w tym rozporządzeniu określone są kompetencje organów nadzorczych, w tym prezesa Urzędu Ochrony Danych. Rzecz jasna sięgniemy także do ustawy o ochronie danych osobowych. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie akt, który z jednej strony nazywa decyzjami administracyjnymi te przypadki, kiedy owe decyzje faktycznie są wydawane. Z drugiej strony jest to akt, który zawiera odesłanie do kodeksu postępowania administracyjnego, który także stanowi źródło prawa w tym zakresie. Kodeks postępowania administracyjnego z kolei wskazuje na to, kiedy organ wydaje decyzję administracyjną oraz na proceduralne aspekty związane z postępowaniem toczącym się przed organem. No i wreszcie siłą rzeczy będziemy wskazywać na przepisy ustawy Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi. No i tradycyjnie już wydaje się dla porządku warto wskazać, że kiedy mówimy o RODO, to mówimy o ogólnym rozporządzeniu o ochronie danych. Kiedy mówimy o kodeksie postępowania administracyjnego, posługujemy się skrótem KPA, natomiast tam, gdzie mowa o ustawie o postępowaniu przed sądami administracyjnymi, tradycyjnie stosujemy skrót PPSA. Tak będzie właśnie podczas naszego dzisiejszego spotkania. Jeżeli zastanawiamy się nad zakresem kontroli sądowo-administracyjnej, no to siłą rzeczy musimy sięgnąć do artykułu 3 PPSA, a konkretnie do artykułu 3 paragraf 2. Jest to przepis, który zawiera katalog przypadków, w których możliwe jest orzekanie w ramach kontroli działalności administracji publicznej przez sądy administracyjne.
Ja chciałam skoncentrować się na tych przepisach, które mogą mieć zastosowanie w odniesieniu do postępowania, tudzież braku działania po stronie Prezesa Urzędu Ochrony Danych i tak wskazuje na to, że bierzemy tutaj pod uwagę po pierwsze punkt pierwszy owego artykułu 3 paragraf 2, z którego wynika, że owa kontrola działalności administracji publicznej może dotyczyć decyzji administracyjnych, w tym przypadku wydawanych przez Prezesa Urzędu Ochrony Danych, zaraz będziemy je charakteryzować. Następnie sięgamy do punktu czwartego. Z tego przepisu wynika, że sądową kontrolą mogą być objęte inne niż owe decyzje akty lub czynności z zakresu administracji publicznej dotyczące uprawnień czy obowiązków wynikających z przepisów prawa. No i wreszcie sięgamy do punktu ósmego, gdzie jest to przepis, który gwarantuje możliwość skarżenia bezczynności lub przewlekłego prowadzenia postępowania. Ale to nie jest komplet podstaw. Dlaczego? Dlatego, że powinniśmy tutaj pamiętać również o przypadkach, kiedy to przepisy ustawy PPSA odsyłają do ustaw szczególnych, które to określają przypadki, kiedy to ta kontrola sądowa wchodzi w rachubę i ową ustawą, która określa takie przypadki, jest ustawa o ochronie danych osobowych. Będziemy o tych przypadkach także dzisiaj jeszcze wspominać. Jeżeli bierzemy pod uwagę to, w jakich przypadkach możliwe jest wydanie decyzji przez Prezesa Urzędu Ochrony Danych, to przede wszystkim musimy mieć świadomość, że źródłem jego uprawnień, a właściwie powinnam powiedzieć kompetencji, aczkolwiek RODO posługuje się pojęciem uprawnienia, są przepisy właśnie owego rozporządzenia ogólnego o ochronie danych. Sięgamy tutaj zwłaszcza do artykułu 57 i do artykułu 58. To dwa przepisy, które określają bardzo szczegółowo uprawnienia owego organu nadzorczego. Część z tych uprawnień to będą uprawnienia, które można określić mianem uprawnień o charakterze generalnym i w tych przypadkach z pewnością nie będziemy mieć do czynienia z możliwością wszczynania odpowiedniego postępowania przed sądem administracyjnym, bo jeżeli chociażby w artykule 57 czytamy, że organ nadzorczy monitoruje czy egzekwuje stosowanie rozporządzenia albo upowszechnia w społeczeństwie wiedzę o ryzyku, tudzież o przepisach wynikających z owej regulacji, to tutaj z pewnością będziemy mieli spore problemy w tym, ażeby z odpowiednią akcją do sądu administracyjnego wystąpić. Podobnie zresztą w przypadku upowszechniania wśród administratorów czy podmiotów przetwarzających wiedzy o obowiązkach na nich spoczywających. Ale jeżeli w rachubę wchodzi takie postanowienie jak zawarte w artykule 57 ustęp 1 litera E czy F, czyli odpowiednio udzielenie osobie, której dane dotyczą, na jej żądanie informacji o wykonywaniu przysługujących jej praw, albo rozpatrywanie skarg wniesionych przez osobę, której dane dotyczą, tudzież podmiot albo organizację na warunkach określonych w artykule 80, to z pewnością w takich przypadkach będzie można zastanowić się nad tym, czy niedziałanie w tym zakresie albo działanie, które w odczuciu osoby, która z taką akcją wystąpiła, jest błędne, czy będzie mogło być skarżone? Na pewno, na pewno tak. Mamy artykuł 57 literę H, gdzie wprost jest wskazane, że organ nadzorczy prowadzi postępowania w sprawie stosowania niniejszego rozporządzenia. Skoro prowadzi postępowanie, to patrzymy w ustawę o ochronie danych osobowych i bierzemy pod uwagę te przypadki, kiedy to postępowanie faktycznie, chociażby w przedmiocie naruszenia się toczy i kończy się decyzją administracyjną. Ale dalej przyjmowanie standardowych klauzul umownych, udzielanie zaleceń w procedurze konsultacji, zachęcanie do sporządzania kodeksów, ale nie tylko zachęcanie, także te przypadki, kiedy prezes Urzędu Ochrony Danych wydaje decyzję w kontekście kodeksów, czy mechanizmów certyfikacji, czy później przeglądu udzielonych certyfikacji, czy akredytacji, tutaj będziemy mieć do czynienia z decyzją. Tak to zostało określone w przepisach naszej ustawy o ochronie danych osobowych. Nie ulega kwestii, że te decyzje będą obejmowały te kompetencje i te uprawnienia, które zostały określone w artykule 58 rozporządzenia, bo jeżeli czytamy w nim chociażby, że prezes urzędu, organ nadzorczy, w naszym przypadku prezes urzędu, wśród swoich uprawnień posiada możliwość nakazania administratorowi i podmiotowi przetwarzającemu dokonanie określonych działań, czy też dokonuje przeglądu udzielonych certyfikacji, czy też wreszcie prowadzi postępowania w formie audytów. My wiemy, że to są kontrole i w trakcie tych kontroli prezes urzędu realizuje różnego rodzaju swoje uprawnienia, tudzież może zadziałać w sposób władczy na zasadach określonych w przepisach ustawy o ochronie danych, to można zastanawiać się nad tym, jak to będzie przekładało się na kwestię występowania z odpowiednią akcją przed sądem administracyjnym. Jeżeli popatrzymy głębiej, bo wejdziemy w obszar określony przepisami artykułu 58 ustęp 2, tutaj mamy znów wylistowane szereg uprawnień naprawczych prezesa Urzędu Ochrony Danych, to znaczna część tych uprawnień naprawczych tak naprawdę będzie koncentrowała się w pewnych nakazach zawartych w decyzjach prezesa Urzędu Ochrony Danych i tutaj z pewnością kwestionowanie takich decyzji wchodzi w rachubę właśnie w postępowaniu przed sądami administracyjnymi. Aczkolwiek taka kompetencja jak możliwość wydawania ostrzeżeń wobec administratora czy podmiotu przetwarzającego, albo też udzielanie upomnień, to będą te przypadki, kiedy o decyzji trudno mówić. Raczej będziemy mówić o innym niż decyzja akcie, na który także można skarżyć się do prezesa, do sądu administracyjnego. Oczywiście chodzi tutaj o akt prezesa Urzędu Ochrony Danych. Natomiast jeżeli popatrzymy na pozostałe przepisy, to głównie w rachubę wchodzą nakazy prezesa Urzędu Ochrony Danych różnego rodzaju. Nakazanie administratorowi zawiadomienie osoby, której dane dotyczą o naruszeniu, wprowadzenie czasowego czy całkowitego ograniczenia przetwarzania, nakazanie sprostowania, usunięcia danych, ograniczenia itd. Nie ulega kwestii, że tego typu nakazy mogą być elementem decyzji wydawanej przez prezesa Urzędu Ochrony Danych. Część z tych zagadnień została uregulowana wprost w przepisach ustawy o ochronie danych, tak jak na przykład w przypadku akredytacji, czy certyfikacji, czy standardowych klauzul umownych. Natomiast część to te uprawnienia, które będą stanowić elementy decyzji administracyjnej wydawanej w związku ze stwierdzeniem przez prezesa Urzędu Ochrony Danych naruszenia przepisów o ochronie danych osobowych, czyli właściwie można powiedzieć, że tak określone uprawnienia naprawcze będą stanowiły pewne elementy, które będą składać się na szerszą decyzję prezesa Urzędu Ochrony Danych. Zresztą jeżeli przejrzymy decyzje do tej pory wydane przez prezesa Urzędu Ochrony Danych, to faktycznie tam są formułowane różnego rodzaju nakazy, co do zasady znajdujące pokrycie w owych uprawnieniach naprawczych opisanych w artykule 58 rozporządzenia ogólnego o ochronie danych. Oczywiście należy pamiętać o tym, że ta formuła uprawnień prezesa Urzędu Ochrony Danych z perspektywy rozporządzenia ma charakter otwarty, ponieważ artykuł 58 ustęp 6 zawiera takie zastrzeżenie, że każde państwo członkowskie może przewidzieć w swoich przepisach, że jego organowi nadzorczemu przysługują jeszcze inne uprawnienia poza tymi, o których przed momentem była mowa. I warto podkreślić, że w artykule 58 ustępie 4 mamy wyraźnie wskazaną gwarancję kontroli sądowej w taki sposób, że oto wykonywanie uprawnień powierzonych organowi nadzorczemu na mocy rzeczonego artykułu 58 podlega odpowiednim zabezpieczeniom, w tym prawu do skutecznego środka ochrony prawnej przed sądem i rzetelnego procesu, oczywiście na zasadach określonych co do zasady właśnie w przepisach prawa krajowego. Warto wspomnieć tutaj również o regulacji zawartej w artykule 77, czyli przepisie formułującym prawo do wniesienia skargi do organu nadzorczego, jak również w artykule 78, który określa zasady realizacji prawa do skutecznego środka ochrony prawnej przed sądem, gdzie wprost jest mowa o tym, że w przypadku decyzji prawnie wiążącej decyzji prezesa Urzędu Ochrony Danych, każda osoba fizyczna lub prawna ma prawo do skutecznego środka ochrony prawnej przed sądem właśnie przeciwko takiej wiążącej decyzji organu nadzorczego w przypadku, kiedy taka decyzja owej osoby prawnej czy fizycznej dotyczy. No i teraz warto również sięgnąć do artykułu 7 ustawy o ochronie danych, już nie do rozporządzenia, tylko do przepisu artykułu 7 ustawy o ochronie danych. Dlaczego? Dlatego, że jest to przepis, który od razu pokazuje nam rodzaje tych aktów, przynajmniej zarysowuje je, na które można skarżyć się do sądu administracyjnego. Na pierwszy plan oczywiście wysuwają się decyzje, dlatego że generalnie tam, gdzie mamy postępowanie, które toczy się przed prezesem Urzędu Ochrony Danych na zasadach określonych w kodeksie postępowania administracyjnego, tam to postępowanie zasadniczo kończy się wydaniem decyzji administracyjnej. Przedmiotem tej decyzji będą nakazy, o których przed momentem wspominałam co do zasady. Warto pamiętać, że postępowanie przed prezesem Urzędu Ochrony Danych jest postępowaniem jednoinstancyjnym. W związku z tym pojawiają się chociażby takie kwestie jak właśnie po pierwsze skarżenie decyzji, ale po drugie rzecz, która wprost została uregulowana w artykule 7 w ustępie 3 i 4 ustawy o ochronie danych osobowych. Mowa tutaj o możliwości żalenia postanowień. Właściwie takiej możliwości tutaj nie ma. Na postanowienia, które są wydawane przez prezesa Urzędu Ochrony Danych, zgodnie z przepisami Kodeksu Postępowania Administracyjnego, nie stosujemy przepisów o zażaleniu. Co to oznacza? Tam, gdzie mamy postanowienie, gdzie zazwyczaj to zażalenie mogłoby wystąpić, zgodnie z ustępem 4 artykułu 7 ustawy o ochronie danych osobowych, stronie służy skarga do sądu administracyjnego. Czyli mamy sytuację jednoinstancyjnego postępowania. Skoro jednoinstancyjnego, to możliwości kontroli sądowej, która faktycznie wykonywana jest przez WSA w Warszawie.
No i wreszcie zwracam uwagę na to, w jakich postępowaniach, w których postępowaniach w istocie stosuje się owe przepisy KPA, a w związku z czym, które postępowania kończą się wydaniem decyzji administracyjnej. Artykuł 7 ustęp 1 ustawy o ochronie danych osobowych wskazuje na to, że chodzi tu o rozdziały 4, 5, 6, 7 i o rozdział 11. Tu stosuje się KPA. O czym w nich mowa? Po pierwsze, są to postępowania prowadzone w przedmiocie certyfikacji. Po drugie, postępowania dotyczące zatwierdzenia kodeksu postępowania oraz akredytacji podmiotu monitorującego jego przetwarzanie. Następnie postępowania w sprawie naruszenia przepisów o ochronie danych osobowych i wreszcie postępowania dotyczące administracyjnych kar pieniężnych. No więc na co kiedy wydaje się decyzję prezesa Urzędu Ochrony Danych, a więc na co ewentualnie można się skarżyć. Po pierwsze mamy tu decyzje dotyczące certyfikacji, po drugie decyzje dotyczące akredytacji podmiotu monitorującego przestrzeganie kodeksów postępowań, po trzecie decyzje w sprawie naruszenia przepisów o ochronie danych, następnie decyzje w przedmiocie administracyjnych kar pieniężnych, mamy decyzję w sprawie zatwierdzenia wiążących reguł korporacyjnych, mamy decyzję w sprawie udzielenia zezwolenia na transfer danych w przypadkach stosowania klauzul umownych lub uzgodnień administracyjnych, no i wreszcie decyzję w przedmiocie uchylenia zastrzeżenia dotyczącego tajemnicy przedsiębiorstwa. To są te przypadki, kiedy podmiot, administrator, podmiot przetwarzający dokonuje takiego zastrzeżenia, a prezes urzędu uznaje, że informacje, dokumenty lub ich części nie spełniają przesłanek do objęcia ich tajemnicą przedsiębiorstwa. To taka sytuacja, kiedy w trakcie postępowania czy w trakcie kontroli podmiot, który twierdzi, że z taką tajemnicą ma do czynienia, zastrzega ją odpowiednio, a prezes Urzędu Ochrony Danych może wydać w tym zakresie decyzję uchylającą to zastrzeżenie. Jeżeli popatrzymy sobie na przepisy dotyczące certyfikacji, oczywiście to hasłowo wskazywaliśmy na to, że tam, gdzie certyfikacja, tam może pojawić się decyzja, to tak naprawdę decyzja może pojawić się w związku z odmową dokonania certyfikacji przez prezesa Urzędu Ochrony Danych. Ta odmowa następuje w drodze decyzji. Cofnięcie certyfikacji następuje w drodze decyzji. Akredytacja, udzielenie akredytacji, odmowa udzielenia akredytacji następuje w drodze decyzji. Udzielenie akredytacji nie następuje w drodze decyzji, ale odmowa udzielenia akredytacji następuje w drodze decyzji administracyjnej. Prezes może cofnąć akredytację i również to cofnięcie następuje w drodze decyzji administracyjnej. Wreszcie zatwierdzenie wiążących reguł korporacyjnych oraz udzielenie zezwolenia na stosowanie szczegółowych rodzajów zabezpieczeń przy przekazywaniu danych osobowych do państwa trzeciego lub organizacji międzynarodowej odbywa się w drodze decyzji administracyjnej.
I rzeczone zastrzeżenia, o którym mówiłam, strona może zastrzec informacje, dokumenty lub jej części zawierające tajemnicę przedsiębiorstwa, a uchylenie tego zastrzeżenia następuje w drodze decyzji Prezesa Urzędu Ochrony Danych, kiedy uzna on, że informacje, dokumenty lub ich części nie spełniają przesłanek do objęcia ich tajemnicą przedsiębiorstwa. Ostatnia kwestia to nałożenie administracyjnej kary pieniężnej. Sama kompetencja do nałożenia administracyjnej kary pieniężnej to kompetencja wynikająca z rozporządzenia ogólnego o ochronie danych, natomiast nałożenie tej kary następuje w drodze decyzji. Jest to decyzja administracyjna na zasadach określonych w rozporządzeniu ogólnym o ochronie danych, a także w przepisach ustawy o ochronie danych osobowych. Tutaj ważna rzecz, ponieważ ta decyzja administracyjna może istotnie różnić się w przypadku nałożenia kary na podmioty publiczne i na podmioty prywatne. Wiemy, że mamy w tym momencie do czynienia z mocy artykułu 102 z miarkowaniem ustawowym, gdzie kara w sektorze publicznym, maksymalna wysokość administracyjnej kary pieniężnej to jest 100 tysięcy złotych, a w przypadku jednostek kultury 10 tysięcy złotych, więc zdecydowanie niższa kwota niż to wynika bezpośrednio z rozporządzenia. No i wreszcie rzecz oczywista, czyli wydanie decyzji w postępowaniu administracyjnym. Jeżeli zerkniemy do artykułu 60 ustawy o ochronie danych osobowych, to z tego przepisu wynika, że postępowanie w sprawie naruszenia przepisów o ochronie danych jest prowadzone przez prezesa Urzędu Ochrony Danych. To postępowanie jest prowadzone w trybie określonym w KPA. W związku z tym sięgamy tutaj do artykułu 104 Kodeksu Postępowania Administracyjnego, z którego z kolei wynika, że organ administracji publicznej załatwia sprawę przez wydanie decyzji. Załatwia sprawę przez wydanie decyzji. Oczywiście warto jest tutaj wspomnieć o tym, że z mocy artykułu 105 KPA ta decyzja może być decyzją w przedmiocie umorzenia postępowania, wtedy, kiedy postępowanie z jakiejkolwiek przyczyny stało się bezprzedmiotowe, wtedy wydajemy decyzję o umorzeniu postępowania odpowiednio w całości lub w części. W związku z tym tutaj też postępowanie prezes urzędu będzie kończył decyzją. Wskazywałam na to, że PPSA przewiduje możliwość kontroli sądowej, także w takich przypadkach, kiedy to przepisy ustaw szczególnych przewidują taką sądową kontrolę i z takimi przepisami mamy do czynienia na gruncie przepisów ustawy o ochronie danych osobowych. Przypomnę, że to jest artykuł 70 ust. 3, 71 i 75 ust. 3. Artykuł 70 ust. 3 dotyczy czasowego ograniczenia przetwarzania, które to następuje postanowieniem. To postępowanie jest zaskarżalne do sądu administracyjnego. Następnie mamy rozpatrywanie przez sąd administracyjny wniosku o wystąpienie z pytaniem prejudycjalnym I w tym przypadku to wystąpienie z pytaniem prejudycjalnym albo następuje, albo wniosek w tym przedmiocie przepada, a mianowicie może się okazać, że sąd administracyjny uzna, że ten wniosek prezesa urzędu nie zawiera wystarczającego uzasadnienia dla wystąpienia z pytaniem i wtedy wydaje postanowienie o odmowie wystąpienia z owym pytaniem. No i wreszcie artykuł 75 przy współpracy europejskiej w rachubę może wejść zastosowanie środka tymczasowego. Na zastosowanie tego środka tymczasowego, a właściwie na postępowanie o zastosowaniu środka tymczasowego przysługuje skarga do sądu administracyjnego. Tak wyglądają przypadki, kiedy mamy do czynienia z decyzjami Prezesa Urzędu Ochrony Danych, kiedy mamy do czynienia z postanowieniami Prezesa Urzędu Ochrony Danych, które to z kolei są weryfikowane przez sąd administracyjny, ale w rachubę wchodzą także te sytuacje, kiedy przedmiotem skargi będzie chociażby akt administracyjny, tudzież bezczynność Prezesa Urzędu Ochrony Danych we wszystkich tych sprawach, gdzie zgodnie z prawem prezes powinien działać. Bardzo dziękuję.